Wymnóżmy na początek każdy wyraz z drugiego nawiasu przez x z pierwszego nawiasu. Otrzymamy kolejno 2x do potęgi trzeciej odjąć x kwadrat dodać 3x. Następnie wymnażamy każdy wyraz z drugiego nawiasu przez trójkę z pierwszego nawiasu. Otrzymamy 6x kwadrat odjąć 3x dodać 9. Teraz zredukujmy wyrazy podobne. Minus x kwadrat dodać 6x kwadrat to jest plus 5x kwadrat. Ten wyraz redukuje się z tym wyrazem do zera i jeszcze dopisujemy plus dziewiątkę na końcu.